Cześć, z tej strony Kotlecik i ze mną dzisiaj jest...
Losowy czterdzieści dziewięć.
No i gramy dzisiaj sobie na serwerze Jaś M C.
Mhm.
Ja niby nie mam skina, on też niby nie ma skina, ale tak naprawdę ma. Dobrze.
No.
Na party.
Dobra, to lecimy na parta.
Dobrze, to na którą P T zero osiem.
E, to... A, zero osiem? Dobra, yy, znajdę to. O, jest. No nie, moja ulubiona gra. Ja, no, ja w tym jestem mistrzem i kilka razy byłem pierwszy. Roberto, potwierdzi, potwierdź to.
No, on się tutaj, on się tutaj chwali. A, nie ma czym.
Że mistrzem, mistrzem, mistrzem.
O, widzę się.
Uuu, ale dobrze skoczył.
czterdzieści sekund to...
Mm, na pewno wygra ten, który najwięcej pokonał ludzi. Dun, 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 dun. O, tu jest drugi koleś. Nie, on nie poszedł w tą stronę. Czekaj, aha, ale szkoda, że nie można patrzeć sobie jak inni.
Odcinek będzie trwał piętnaście minut, tyle już powiem. Około piętnaście minut.
Mm. No to kupimy sobie tego, czy ten gościu trafi z jednego...
Takie długości um, będą filmiki.
No i to nie pasi. Tylko żeby nie był wyścig na koniach. Żeby nie był wyścig na koniach, bo on jest trudny. Znaczy trzeba ciągle spa- wpadać w spację. Mm. Jeżeli ktoś nie jest bardzo silny, a to się stanie, to może mu się spacja zepsuć.
A ja mam Optifine'a i nie, to ciebie tam nie widzę. O, o, konie. Ej, nie.
O, ślepy zaułek, moje ulubione.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Nienawidzę tego. Co to, a co to jest to?
Ale fajne. A to jest fajne. To jest ten, wiesz, że zajeżdżasz komuś drogę.
A, popcorn.
Mm, nie, nie popcorn.
A, to dobrze mi powiedziałeś. To by się dla mnie mogło źle...
Patrz, że pod tobą, yy, wiesz,
Ej, co za gówno.
to coś, ktoś ci przejechał przy...
Nie radzę ci klikać cały czas spacji.
No bo, ale nie, to jest specjalne.
To cofa potem.
Jak nie znajdziesz, to ci pokażę pewną sztuczkę ze spacją.
Widzę cię. Czekaj, chyba ty...
Tylko, no.
O tak, widzę cię. Ty jesteś bardzo od... odróżniony od nich. W prawo. I teraz znowu w prawo. Bo...
I teraz patrz na magię.
<laughs> Jeszcze, żeby to się źle na siebie nie skończyło. No właśnie. Jak się klika spację, to się potem laguje, więc ludzie nie polecam wam tego.
A widzisz, jak ja przechodzę przez jedną jeden klocek?
Ale nie przeszłeś.
Ha!
Widziałem, widziałem już dużo razy, on nie kłamie, bo on jest cheaterem, no.
Nie, bo to trzeba w idealnym miejscu z ten skoczyć.
A patrz, a umiesz tak? Znajdź mnie na górze, jestem na boku mapy.
Hmm. Hmm. Nie, to nie to.
Widzę, że się zbliżasz, o dobrze idziesz. Nie no, chodź, widać mój nick. O, patrz.
Nie, a tu.
Na to wejść.
Ja mam pomysł.
<laughs> Z rozpędu? O, żadu. A umiesz tutaj?
Hmm, ciekawe, czy pokaże mnie na tabeli, który byłem. Ui, ale już poniszczona mapa.
Yy, nie jeszcze.
Ej, patrz na tego kolesia. Zróbmy to wszystko bez podkładki. Patrz, on tego, on tego nie przejdzie.
O, o. No.
U. No nie, czwarte miejsce.
A jedenaste.
Odblokowało osiągnięcie Dead End plus pięćdziesiąt minut.
No i a ja to... Kto dostał?
O, fajne.
Kicia, kicia. Nie, ja nienawidzę tego.
No w sumie, pomaluj jak najwięcej kawałek ściany, jeśli jest to gra drużyna, nie jesteś sam. Jej, którym jesteś będziesz kolorem?
Którym ty jesteś?
Zielony.
Ja żółtym. Zagonimy was. Teraz niebieskim trzeba zabierać. Jakieś dziwne dzisiaj te kolory.
No.
Dwa niebieskie? O co kaman, no. Ale głośno. Kurde, muszę sobie dźwięki z gry przyciszyć. Oj, oj. No to już to może przegrać.
Niebieskim trzeba zabierać.
No, to wszystko, bo się cały czas z niebieskim zabieram, a oni mnie.
O, no to dobrze.
To z czerwoni, no nie. Co oni kombinują?
Mm. No niebieskim zabiera, jak to robisz? My się musimy wybić.
Ja niebieski robię, ty cwelu! A no Hegmar.
Mm. No to, to, to niebieskim zabieram, niebieskim, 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 niebieskim.
Czekaj. No z czerwoni nie mają życia.
Aha. O, tak, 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 tak. O, tysiąc osiemset. Zieloni wygrywają, plus dwie monety.
No, my tysiąc sto. O, co to jest?
Spliff?
Spliff.
Nie. To jest, wiesz, że łopatą niszczysz komuś śnieg pod nogami i potem żółw.
No wiem, wiem, wiem. E, czekaj, ym, ustawienia graficzne trochę sobie zwiększę.
No to szybko, bo ci pod nogami wykopię od razu za chwilę dziurę.
Już wiem, wiem. Ej. Ty kiełbasie. Ja cię...
Ej, może będziemy mieli soja?
Okej, ja cię z daleka widzę. Aha, no nie, kolesia od tyłu chciałem, a ja... Ten, ten cheater się obrócił.
Aha, to ty, to ty, to ty, dobra.
No, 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 no. Chodź, idziemy na tego Izu...
Czekaj, bo ja cię nie, ja cię nie widzę.
Izusaska. O, chodź, no właśnie na niego idziemy. Mnie, pode mnie nie podkopuj. Uważaj! Koleś za tobą. Kopię go!
Dziękuję, panie. Fortepianie. Ej. A!
Ha, wskoczył.
Wpadł. Ej! A, skosił mnie śmierdziel.
Drugi, drugi spadł. Drugi spadł.
Śmierdziel mnie skosił.
Co, spadłeś?
No. O, a ja innego rozpadł.
Ha.
To co? Ano, ano. Co za koleś, no parę razy chodził. No, on skacze i cheatuje zarazem. No. Myślę, że mnie śnieżkami coś zrobi. Śnieżkami to mnie może rzucić w klatkę.
Patrz, Jezus.
Ła, ła, wow, wow. To tymi śnieżkami to mi dużo robi. O kurde, prawie sam rzuciłem sobie śnieżką pod nogi.
O, Robert, widziałem cię, rzucałem w ciebie.
No, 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 no.
Ja jeszcze żyję, ja jeszcze żyję, ja jeszcze żyję. O, przyda mi się trochę śniegu. Rzucać w niego. <laughs> Sam spadł. Lama.
Chyba wiem, który nawet, ko która lama. Taka Radek.
Nie. Wow.
O, już wiemy jak.
Koleś poluje na mnie. O, o, widzę koleś, widzę.
O, rzuciłem go. Kurde, ale tak mnie nerwuje ten Kordian. Kordian, masz przerąbane na ty. No nie, spadłem. No widziałem.
Ty, Jerozy- jerozolimskim kartoflem.
<laughs> Kordian dwa tysiące dwa, ty jest sorry. <laughs> No właśnie. Mówiłem, że on mnie nerwuje.
Jerozolimskim kartoflem.
No to...
Ktoś się odegrał. Patrz, patrz. A, no, no nie, ten koleś. A, pod nim. Ej, żyjesz?
Bardzo dobrze.
Pozdrawiać mamę. No, ten koleś. Pozdrawiać mamę. Hmm. Takie.
<laughs> Widzę, że kolesie jednak się zorientowali.
Nie ogarniają. Ty, ale patrz ile... A ty już spadłeś?
Pozdrawiam ziemniaka Kordiana.
Ej, ten koleś cheatuje chyba. Albo ja mam po prostu nie umiem go zepchnąć. O, byłem prawie w swoją dziurę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> No nie, czwarte!
A ja siódme, <laughs> znowu czwarte. Siódme miejsce.
No to ja mam jakiegoś pecha do czwartego. Pogromca kurczaków, o nie.
O nie, też nie lubię tych królaków.
O nie, to jest trudne.
Królaków powiedziałem.
To jest złe. It's, it is bad.
Ja lubię kolorki. Czekamy na kolorki. Kolorki. O, o. To się zaczyna. Będę bił te kurczaki. A wiedziałeś, kto to roz, rozsiewa te kurczaczki? O, prawie minus pięćdziesiąt na start.
Nie, walnąłem minus pięćdziesiąt.
A! Krowa za trzy punkty! Nie, nie trafi trafiłem ją raz.
Ha, a ja zabiłem krowę za trzy punkty. Yeah.
Jest, zabiłem też.
Nie, minus pięćdziesiąt. Nie, drugi minus pięćdziesiąt walnąłem. Dwa minus pięćdziesiąt na raz.
To minus sto. No nie, walnąłem tą krowę przecież dwa razy.
No, umiesz zadawać.
No nie, ktoś mnie zabrał. Ko ten Konrad, którego nie lubię. No weź w końcu jakieś minus pięćdziesiąt ten Konrad. A, no nie, piąte miejsce.
Mm. Znowu.
A też...
Czwarte miejsce pod rząd.
Ja piąte.
Szybki parkour.
O, lubię go.
Uuu, to lubię. Dotrzyj jak najdalej, uważaj na grubego Chińczyka.
Ja wiem, jak to dojść. Tam do końca, tam, tam.
Serio, ja, do, ja doszłam najdalej chyba.
A do ilu doszłeś? Ja minus? Dziesięć. Ty spadłeś na końcu, ty nubie. Jak łam... Na początku raczej spadłeś.
E, patrz, jestem drugi z tabeli. Trzeci. No jak mnie prześcigłeś? Jak mogłeś?
Ja już dawno cię prześcigłem.
No. Hop, hop.
A, no nie. O kurde, jak koleś daleko doszedł. No pozdro dla tego kolesia, dla Kordiana.
Wow, no minus pięćdziesiąt sześć. Dalej?
Czyli on jednak zasłużył na zabicie mnie. Ha, nie, tutaj się nie da, no po prostu. To mnie bardzo irytuje.
Nie, nie doskoczyłem.
O Jezu. Ej, pobiłeś. Nie, jak to mnie pobiłeś?
Moja pięść wszędzie dojdzie. Ła, pobiłem cię.
Nie, nie, nie dałem spacji. Jezu, ty mnie pobiłeś o siusiaka, czy co? Nie, nie umiem kliknąć spacji.
Hmm. A może nagrasz kiedyś Team Fortressa?
No, pisałem, że może nagramy Team Fortressa, C S a też będziemy nagrywać. O, już jedenaście minut.
No beze mnie, bo ja...
siedemnaście minut.
No nie, patrz, jestem trzeci. Ja mam minus siedemdziesiąt osiem. Co?
O, co za pobił. Chciałbym trochę dalej.
Hmm. Hmm.
Skaczę za szybko i trafiam dwa razy pod rząd, spadłem do tej dziury.
Mm, chciałem mieć na odcinku co piąte miejsce. A ty? To, to, to czwarte. <laughs> O.
O, Grekowady. I to ja lubię. Siema, Robcio.
Graliśmy, graliśmy przedtem też, muszę ludzie powiedzieć, że graliśmy przedtem na serwerze Minecraft Polska, ale było dosyć słabe.
Siema.
Muszę telepo...
Mhm.
Od razu spadłeś?
Nie.
Aha, tak u mnie to wyglądało przynajmniej.
Ale już pospadali, patrzcie, co słabiak.
I na Blitz S G nie było prawie żadnego człowieka żywego. Na arenie tylko ma nas dwóch.
Hmm.
Przeczuwaliśmy, że tak się może stać już na koń do końca naszego życia. Ej, no nie, no to nawet wokół... A! No, nie zdążyłem kliknąć spacji. Zaraz się tutaj pożegnamy. Ja będę czekał. Muszę się...
Aż ja spadnę?
No spadnij. Zgiń, zgiń. Radek, zgiń. Muszę przedłużyć... Um, przedłużyć odcinek. O.
No to dobrze, ludzie będą mieli co oglądać.
Dobrze. Ludzie, musimy... Muszę się pożegnać niestety bez niego. Bo ten cwel...
Hmm.
Dobra, lepiej tak nie będę mówił. O. O. Um, um, nie chcę się zginąć na pożegnanie, więc ja się z wami pożegnam sam. Ze mną był dzisiaj Radek, czyli sobie czterdzieści dziewięć.
Sobie czterdzieści. Mm.
No to do zobaczenia do następnego odcinka.
Pa, pa.
No pa!